Szkoła żukowska. Wywodzi się ona z Żukowa i zapoczątkowana została przez siostry norbertanki już w XIII wieku. Cechą charakterystyczną tej szkoły haftu jest przewaga koloru niebieskiego oraz jego odcieni, najczęściej łączonych z barwą żółtą. Prawie w ogóle nie ma w nim barwy czerwonej, używanej wyłącznie do haftowania motywu wisienek. W szkole tej dominują elementy roślinne, takie jak róża, margaretka, bratek, lilia, tulipan, słonecznik, asparagus, owoc granatu, palmeta. Ale można tu wyróżnić motywy rozety, serca czy słoneczka. Wzory żukowskiej szkoły haftu wyszywane są w 7 kolorach, 3 odcieniach niebieskiego, żółtym, czerwonym, zielonym i czarnym. W kompozycjach siedmiobarwnych może występować kolor brązowy. Kolorem tym mogą być wykonywane koszyk lub wazon. Szkoła żukowska skrupulatnie przestrzega zasad kolorystycznych poszczególnych elementów. W hafcie żukowskim nie można stosować dowolności kolorystycznej elementów składających się na jego wzory.